O co chodzi? W tej chwili Odra płynie w ten sposób i tu będzie się, nie ma tego wału zapory czołowej, nie ma tego korpusu zapory i ona płynie dalej jako kanał ulgi. I ona w tym miejscu, Odra rozdzielała się na Odrę podstawową i Odrę miejską. Odra miejska płynęła przez tak zwaną śluzę Rafako, jak to dawniej określano. W tej chwili już jest przełożona do nowego ujęcia Odry Miejskiej. Te cieki zostały rozdzielone w 1943 roku jeszcze przez Niemców, ponieważ tak olbrzymie szkody powstawały, kiedy ta rzeka płynęła przez całe miasto Racibórz. Kanał ulgi odbiera gro wody teraz i w przyszłości. Co jest w tym momencie zaplanowane i na czym komu zależy, żeby tą sprawę w ten sposób zrealizować? To jest tak zwany kanał doprowadzający, blok przelewowo-spustowy, kanał odprowadzający do kanału ulgi, który w tej chwili jest gotowy. Na kanale doprowadzającym jest tak zwany korek i na kanale odprowadzającym jest też korek do rozebrania. W momencie, kiedy te korki zostaną rozebrane, woda pójdzie przez blok przelewowo-spustowy. Tu jest 6 przęseł, na których zamontowane są zasuwy główne. To są potężne zasuwy o wadze ponad 60 ton każda i 12 zasuw takich po 8 ton upustów dennych. Teraz tak, żeby tą wodę przepuścić, zasady w hydrotechnice są takie. 100% robót na bloku przelewowo-spustowym powinno być wykonane. Nie może być czegoś niedorobionego, bo później się nie da. No nie mówiąc o tym, że też jest to zaprojektowane w ten sposób, że most, który idzie po bloku, tu go widać, to on jest zaprojektowany na 50 ton. Gdyby przyszło zdemontować zasuwę, ja sobie tego nie wyobrażam, bo sama zasuwa waży 60 ton, a z dźwigiem to jest co najmniej ton powinien być 150 do 200 ton nośności. To byłby gigantyczny problem i o takie problemy się prosimy, bo wtedy trzeba by chyba sypać grodze i z dolnego stanowiska coś takiego robić, to ja nigdy z czymś takim się nie spotkałem.
Z opóźnieniem dużym przyszedł projekt na sterowanie automatyczne, bo tu jest takie zaplecze tego całego zbiornika, gdzie jest możliwość, to znaczy będzie możliwość sterowania tymi zasuwami, tak jak powinno się je sterować. Otwarcie czy zamknięcie to jest przyciśnięcie guzika i zasuwa jedzie albo w dół, albo w górę. Po co są te zasuwy? Zasuwy mają być normalnie cały czas ustawione w poziomie takim, żeby przepuszczać wody do 1210 metrów sześciennych na sekundę. To są wody występujące z prawdopodobieństwem raz na 20 lat. Gdyby te wody szły wyższe, no to wtedy trzeba te zasuwy dławić i zbiornik będzie się napełniał. Aż do pełnego zamknięcia. Oczywiście jedno z przęseł jest, to jest przęsło żeglugowe, gdzie będzie możliwość przepłynięcia z dolnej wody na górną i odwrotnie. No niestety ten projekt się pojawił bardzo późno i to jest pełne ryzyko. Wykonawcy i inwestorowi zależy na tym, żeby zrobić szalenie trudny odcinek ten. On jest szalenie trudny, bo to jest pod wodą. Nikt nie jest w stanie tam wejść, stwierdzić, jakie jest zagęszczenie gruntu poniżej dna. To trzeba wykonać w ten sposób, że tu są zabijane bardzo głęboko larseny, następnie ma być wykonany wykop. Z tego co wiem, to ostatni projekt jest taki, żeby to zasypać i zagęścić i uszczelnić palami jet grouting. Ja się obawiam, że to będzie za mało, że trzeba będzie wjechać na to potężną wiertnicą, taką palownicą, która ma kilkanaście metrów wysokości i wykonać kolumny żwirowe, których tu wykonano na zbiorniku pod inne obwałowania ponad 100 tysięcy sztuk dla wzmocnienia podłoża gruntu. Na tym odcinku może to niestety potrwać i stąd pośpiech zarówno wykonawcy, który ma termin, inwestora i inżyniera, którzy obawiają się o pieniądze z Banku Światowego, no i oczywiście cała heca wyborcza, która ma być we czwartek, z tego co wiem, to ma w niej uczestniczyć pan premier Morawiecki. Cóż, jeżeli